Was serdecznie, pokażę wam, jak stworzyć mączkę kostną, farmę mączki kostnej. Jak już nie będziecie musieli zabijać szkieletów, żeby sobie normalnie ją tu mieć. No normalnie zaczynamy. Więc robicie sobie cztery w dół, no żeby to tak dookoła po dziewięć. Z każdej strony tutaj musi być dziewięć. O, tutaj gdzie te jest to. Musi być dziewięć. O, tutaj mam też to. dziewięć. O, tak, mam dziewięć. Piąty sobie dajecie tak, żeby tutaj była przestrzeń wolna. No i wszystko sobie układamy tak, jak jest tutaj. No, czyli tutaj na przykład taki e, cegły, piasek, normalnie piaseczek. Później na, na to tak pomiędzy te wszystkie tutaj takie te kaktusy dajecie sobie tutaj taki płotek, a pokażę wam, czym go sobie dajecie. O, tutaj. I dajemy sobie tutaj to, pyk. Dlatego, żeby to normalnie to ścinało to, o. I ścina, co nie? No tak sobie dajecie na, e, wszędzie. I tutaj normalnie na każdy róg dajecie sobie wiadro wody. Tylko pamiętajcie, tutaj musi być puste. Jak już od tego momentu cztery będziecie kopać, to dajemy to tak. Patrzcie tutaj, gdzie to wejście. O, z tej strony sobie wejście zrobiłem. Normalnie tutaj dajecie skrzyneczkę, tutaj dajecie lejek, tutaj dajecie normalnie wasz kompostownik i tutaj znowu lejek. Dzięki temu lejkowi na górze będzie podawać to do kompostownika, a z kompostownika do skrzyneczki będziecie uzyskiwać co? Mączkę kostną. Normalnie mączkę kostną. O, jest dziesięć. Pamiętajcie, że to może być proces bardzo długi. Na chwilę zatrzymam, pokażę wam w drugim miejscu. Mam też taką farmę zbudowaną, żebyście uwierzyli, że to naprawdę działa. Patrzcie, jestem w drugim miejscu, a tutaj normalnie jest pięć. A tutaj normalnie, normalnie, normalnie. Lecimy, lecimy tutaj do tego. Czy tutaj jest progres? Mm, ciekawe, tylko szybko to. Pyk. <laughs> Dzbanek tutaj jest na serwerze. O, tutaj normalnie, normalnie. Też mamy więcej, jedenaście. Teraz wiecie, jak zrobić farmę normalnie mączki kostnej w Minecrafcie. Napiszcie, czy wam się przyda, czy nie.